Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Znaki czasu rozliczenia. Znaki czasu rozliczenia dla wszystkich się manifestują i będą jeszcze bardziej, aż zrozumiecie, iż jesteście zależni od Pana Stworzyciela, zależni od źródła energii płynącej prosto z góry. Innego wyjścia brak. Jak wyłącznie podporządkować się Panu Stworzycielowi, oddać się w prowadzenie. A wy się przyglądacie, po czole się pukacie. Przecież wystarczy logicznie pomyśleć i uczuciem się pokierować, skojarzyć fakty. A wy opowiadacie stare cuda, wyłącznie dla ciemnoty, bo dla światłych i mądrych ludzi ziemskich prawda jest przewodnikiem. Religiom i kościołom rozwinięci duchowo bez dania wiary, ich ciemnocie i ich kłamstwom, dogmatom wymyślonym. Wszystko po to, by rzucić duchy ludzkie na kolana i łupić ich z pieniędzy na rzecz ich leniwego życia. Religie prawdy też bez przyjęcia, ponieważ przez te kłamstwa przez tysiąclecia całkowicie zgubili drogę do prawdy i do Pana Stworzyciela. W Kościele pycha i żądza władzy króluje. Wszystko, co materialne ich interesuje i nic więcej. Nic z duchowego. Wyłącznie interesuje ich władza i dobra materialne. Panicznie boją się prawdy, bo doprowadzi ich do zwrotu tych majątków, które zagrabili, kłamiąc, iż służą Panu Stworzycielowi. Wmówiono wam ślepą wiarę, a wy daliście się zaprowadzić w labirynt ciemności. Już straciliście swoją czujność duchową, bez żądania prawdy, lecz bezmyślnie daliście się prowadzić duchowym ślepcom. Brak u nich duchowości, są filozofami, lecz bez bycia duchowymi. Bez bycia w wierze z przekonania. Sami kierują się rozumem.
Ustanowione przez nich prawo na ziemi to dogmaty, wszystko kłamstwa, wymyślone cuda, w które każą wam ślepo wierzyć, a wy im wierzycie i za nimi idziecie, choć oni oszukują was od zawsze. To przecież w klasztorach i różnych obiektach kościelnych zamkniętych w piwnicach torturowano ludzi, natomiast na piętrach śpiewano głośno kościelne pieśni, aby zagłuszyć tych, którzy z powodu tortur jęczeli i krzyczeli. Podczas tortur każdy, czy był winny, czy nie, natychmiast się przyznawał do winy, aby uniknąć bólu i tych bestialskich tortur. Takie metody to ludobójstwo, brak wspólnych cech z prawami Pana Stworzyciela i z Panem Stworzycielem. Pan Stworzyciel tożsamy jest wyłącznie z miłością duchową, a w miłości duchowej brak tortur, bicia, molestowania i mordowania. Prawda, więc jeżeli sami kłamiecie, to przyjmujecie jako jednorodne do was kłamstwo kościelnych i ich klech. Jeżeli mówicie prawdę, będzie was wewnętrznie mocno szarpało. I jeżeli przyjmiecie prawdę i się otworzycie na uczucia i miłość duchową, wtedy odczujecie i zobaczycie, co jest prawdziwe i oczywiste.